Słuchasz Bitcoin Radio, polskiego podcastu o kryptowalutach wspieranego przez bitcoin.pl. Witam bardzo serdecznie wszystkich kryptowalutowych świrów w kolejnym tygodniu kryptowalutowego wariactwa tak naprawdę, spowodowanego oczywiście halvingiem. Moi drodzy, w momencie nagrywania tego odcinka halving już się wydarzył, więc ciężko powiedzieć, no chyba czy to jest odcinek, który będzie związany z jakąś reakcją na to, co się dzieje po halvingu, czy też nie. W każdym razie wydaje mi się, że chyba to, co jest tutaj najbezpieczniejsze do określenia, to to, że po prostu będziemy sobie patrzeć na to, jakie mogą być halvingu następstwa. Też będziemy patrzeć na to, co potencjalnie się tutaj będzie wydarzało i co w zasadzie się dzieje też teraz, co ma bezpośrednio wpływ na cenę. W dużym uproszczeniu, generalnie, bezpośrednio po halvingu, no nie wydarzyło się nic, co chyba zaskoczeniem nie jest. Czy dobra, dla niektórych może jest. Niektórzy upatrywali tego halvingu troszeczkę jako wydarzenia, które będzie bezpośrednim katalizatorem gwałtownego wzrostu bądź gwałtownego spadku cen. To się nie wydarzyło. Mieliśmy co prawda 5% spadek ceny bitcoina na przestrzeni ostatniego tygodnia, jednakże umówmy się, że było to raczej spowodowane szokiem i tym, co dzieje się aktualnie na Bliskim Wschodzie. Atak rakietowy Iranu na Izrael, dronowy atak Iranu na Izrael i także odpowiedź Izraela. To wydarzenia, które gdzieś troszeczkę dały takiego poczucia niepewności. Ostatecznie okazało się, że Bitcoin poniżej 60 tysięcy dolarów nie spadł, co chyba jest, powiedziałbym, dobrym sygnałem, że gdzieś tam popytowa część rynku jest cały czas w dość dobrej kondycji, mimo że Fear and Greed Index zmienił nieco swoją wartość, już nie wskazuje tak bardzo mocno jednoznacznych wartości jak jakiś czas temu. Teraz wynosi on zaledwie 60 punktów, co jest tą górną granicą takiego stosunku bardziej neutralnego do tego, co dzieje się aktualnie na rynku. Możemy przejść do wiadomości i spekulacji. Dobra, o tym, że Iran zaatakował Izrael, to już wszyscy wiedzą i kurs też zareagował, <laughs> ale teraz temat tego, jak Izrael atakuje Iran. I to jest temat, słuchajcie, z bitcoin.pl, opisany bardzo ładnie przez Jacka Walewskiego, więc no może dajmy mu przemówić.
Kurs bitcoina tym razem reaguje pozytywnie. Czy jednak grozi nam eskalacja konfliktu na Bliskim Wschodzie? Amerykańskie media podały, że rakiety, jakie zostały wystrzelone przez Izrael, trafiły w obiekt na terenie Iranu. Izrael odpowiada Iranowi. Agencja Fars podała, że na lotnisku w izraelskim mieście Isfahan doszło do eksplozji. Nie podano jednak powodu wybuchu. Można by zakładać zamach lub po prostu wypadek. Kolejne fakty dorzuciła agencja AP, która poinformowała, że przewoźnicy z Dubaju, Emirates i Fly Dubai zmienili trasy lotów nad zachodnim Iranem. Dziś już wiemy, że eksplozja była owocem ataku rakietowego Izraela. To odpowiedź na zeszłotygodniowy nalot dronowy i rakietowy, jaki Teheran przeprowadził, reagując z kolei na jeszcze wcześniejszy zamach w Syrii, w wyniku którego zginęło m.in. dwóch generałów Iranu. Jak powiedziałby może ekspert, mamy do czynienia z drabiną eskalacyjną. Najpierw zamach, potem wzajemne ataki rakietowe. Tyle, że sytuacja nie wygląda obecnie już tak groźnie jak na przykład tydzień temu, gdy media sugerowały, że dojdzie do wybuchu wojny pomiędzy dwoma krajami. Obecnie przypomina to już raczej przepychankę, a nie przygotowanie do dużego konfliktu. Ten ostatni został zażegnany kilka dni temu, gdy USA miały przekazać Tel Awiwowi, że nie pomogą mu w potencjalnej wojnie z Iranem. Reakcja rynków. Jak na to wszystko zareagowały rynki? Złoto na krótko ponownie przebiło 2400 dolarów. Obecnie ponownie znajduje się złoto poniżej tego poziomu. Srebro skoczyło do 29, ale i tu przyszła korekta. Co ciekawe, w tym samym czasie doszło do odbicia na rynku bitcoina. Tu wzrosty są jednak kontynuowane. Jeden bitcoin kosztuje 60, no w momencie pisania artykułu 64, ale tutaj 63. Chodzi o to, że wzrost z tym 5% wzrost to było odbicie z poziomu 60 tysięcy dolarów, do którego bitcoin ostatecznie spadł. Więc jak widać, ta sytuacja tutaj, pomimo że jest napięta cały czas na Bliskim Wschodzie, ponieważ sytuacja w strefie Gazy, napięcia między Izraelem a państwami tymi islamskimi, które go okalają z każdej strony, to jest coś, co się gotuje i ta żaba w tym kotle bliskowschodnim będzie się gotowała na pewno jeszcze przez jakiś czas. Zobaczymy, jak ten konflikt, jaki on przybierze kształt ostatecznie w przyszłości. Jedyne, co jest na pewno wiadome, to to, że Iran zdecydowanie nie ma warunków może na <laughs> otwarcie bezpośredniej wojny, natomiast na pewno swoimi mackami stara się tutaj tworzyć siatkę wpływów, które jakoś Izrael będą okalały. I od północy, i od wschodu, i od południa. Zobaczymy, pożyjemy. No wiadomo, jak to typowo z konfliktami. Na ten moment sytuacja jest nieco uspokojona. Mam dla Was taką ciekawostkę a propos emocji i głośności wydarzeń. Generalnie Też na bitcoin.pl pojawił się artykuł Jacka Walewskiego, w którym Jacek tak sobie sprawdził trochę for fun, jaką popularnością cieszy się hasło Bitcoin halving. Oznacza to, że generalnie poprzedni halving w 2020 roku nie był nawet w połowie aż tak popularny jak ten halving tegoroczny. To może dużo mówić o tym poziomie zainteresowania kryptowalutami, zainteresowania bitcoinem i tym, że te nowe, nowe obszary popularności faktycznie gdzieś tam są wyznaczane po raz kolejny. Trzymajmy zatem kciuki za bitcoina, za jego kurs i za jego popularność, bo jak to powiedział Jacek Kubrak na konferencji Co zrobić z pieniędzmi po hossie bitcoina, co zrobić z kapitałem po hossie bitcoina, to emocje napędzają ten rynek, a nie jakieś fundamenty, których według Jacka nie ma. Tak, wiem, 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 to jest takie agresywne podejście, bo inni by chcieli tutaj, prawda, powiedzieć, że te fundamenty są. Może są, może nie. Ja tylko tutaj pełnię funkcję sprawozdawcy, moi drodzy. Teraz przeskoczymy troszeczkę od tematu Bitcoina na chwilę, ponieważ <laughs> porozmawiamy sobie o memach, a konkretnie, no przepraszam, nie o memach, porozmawiamy sobie o NFT, a konkretnie o tokenie Bored Ape Yacht. Jezu, czemu powiedziałem Bathing Ape? O Jezu. Bored Ape Yacht Club. Tak. Czy nawet nie o tokenie, ale chyba chodzi o w ogóle po prostu o małpy. Małpy. <laughs> Słuchajcie, po raz pierwszy od bardzo dawnego czasu, chyba, czy może nawet od zawsze, sprzedana została małpa, Bored Ape małpa, poniżej ceny 10 ETH. Pojawiło się pytanie, what went wrong, co źle się wydarzyło? No wydaje się, że chyba po prostu Yuga Labs i hype na NFT-ki po prostu się skończył i okazało się, że te wszystkie kolekcje, poza tym, że mogą być artefaktami dla bogatych ludzi, którzy chcą się bawić w Dubaju, generalnie nie przynoszą żadnej takiej rzeczywistej wartości. Tyle. Co nie? Może chodzi po prostu o to, żeby, wiecie, tworzyć jakiś taki spekulacyjny hype albo hype po prostu na tworzenie ekskluzywnych, zamkniętych społeczności, co swoją drogą wydaje mi się, że paradoksalnie stoi troszeczkę w <laughs> sprzeczności z oryginalnymi wizjami otwartości, niezależności, nie wiem, dla blockchaina, no ale trudno. Wydaje mi się, że chyba ta fala taka NFT-kowa i budująca społeczności oparte o NFT-ki może po prostu być teraz weryfikowana. No i to tyle tak naprawdę. Zaskoczenie to nie jest duże, albo inaczej, może zaskoczeniem powinno być to, że Yuga Labs, które zgarnęło gigantyczną liczbę pieniędzy Czy to właśnie chociażby poprzez wszystkie te kolekcje, które tworzyło, czy przez wydarzenia, w których można partycypować i zaangażowanie też influencerów największego przecież kalibru, jak Justin Bieber czy Kevin Hart, może to być zaskakujące, że tyle tak naprawdę nie wystarczy do tego, żeby podnosić cały czas wartość małp. I to jest bardzo ciekawe. I to jest bardzo ciekawe. I zobaczymy, czy Yuga Labs ma jakiś taki pomysł na to, żeby to zmienić. Bo wydaje się, że rynek jest w dobrej kondycji, moi drodzy. A przypominam Wam, że cena oczywiście za Bored Ape jest najniższa teraz od 2021 roku, od sierpnia, a w takich szczytowych momentach to za jedną małpę trzeba było zapłacić 128 ETH. I wiecie, i ETH wtedy kosztowało inne pieniądze, <laughs> o ile dobrze pamiętam. Więc jest to zaskoczenie, czy może nie zaskoczenie, ale po prostu jakaś taka kolej rzeczy, która trochę gdzieś tam przynosi jakiegoś takiego o, co to się wydarzyło. Warto to obserwować. Wracamy trochę do tematów bitcoinowych, bo to był taki przerywnik, który wydał mi się ciekawy, że jakby ta naprzemienność trendów jest istotna i też warto o tym pamiętać, nie? Że jakby polujemy na trendy nie <laughs> dlatego, że jesteśmy emocjonalnie związani z jakimiś durnymi obrazkami, to znaczy, przepraszam, niektórzy mogą być emocjonalnie związani z durnymi obrazkami, ale jakby jednak jeżeli rozmawiamy o pieniądzach i o inwestowaniu, no to słuchajcie, trzeba się zdecydować, nie? Bo albo inwestujemy pieniądze i skupiamy się na maksymalizowaniu naszych zysków, czy tam, nie wiem, budowania interesującej i fajnej strategii portfolio, albo, no nie wiem, wchodzimy w to emocjonalnie, ale wtedy nie możemy już <laughs> udawać nawet, że jesteśmy jakoś tam <laughs> ekonomicznie rozsądni. Tak mi się wydaje. Rafał Zaorski, nie wiem, czy jest ekonomicznie rozsądny. Wiem, że na pewno ekonomicznie to on jest kontrowersyjny. I on bardzo mocno liczy na spadki na Bitcoinie. Przeczytajmy może artykuł na bitcoin.pl. Będzie tutaj, słuchajcie, śmietanka towarzyska, bo będzie i Rafał Zaorski, i Cezary Graf. Zabierzmy się za czytanie. Rafał Zaorski opublikował post, w którym postraszył rynek spadkami Bitcoina. Tak przynajmniej zinterpretowały jego słowa niektóre media. Jaka jest prawda? O Jezu, tutaj jest podtytuł, że Rafał Zaorski się skończył. Zacznijmy od początku. Cezary Graf, jak sam się przedstawia, doradca majątkowy, zachęcony piątkowymi doniesieniami o rychłym ataku Iranu na Izrael, postanowił pobawić się we wróżkę. Doszedł do wniosku, że dolar będzie po 6 zł, tether upadnie, a za jedną uncję złota będziemy musieli zapłacić 3,5 tysiąca dolarów. Aha, no i najważniejsze, Rafał Zaorski upadnie. Tam, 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 tam. Jest taka lista w ogóle na tym twicie rzeczy, które się wydarzą.
Więc ja może przeczytam po prostu te kilka punktów. Punkt pierwszy to jest upadek Zaorskiego, drugi to upadek Tethera, trzeci to wojna i zdmuchnięcie czapek. No tak, i trzycyfrowy Intel w dolarze. To jest to, o czym mówił Cezary Graf. Graf to facet pozbawiony poczucia humoru. Ktoś widział go kiedyś uśmiechniętego? <laughs> Więc trudno nie potraktować tych proroctw nie na poważnie. Do postu postanowił więc odnieść się chyba najbardziej zainteresowany, czyli Rafał Zaorski. Najsłynniejszy polski spekulant grał w otwarte karty. Tak jednak się kończy. Przyznał się w końcu do wszystkiego, a to nie dają mu już nawet na zeszyt w osiedlowym sklepiku, a to nie oddał 4000 koleżance. Nie zdziwcie się, jak będzie się starał wam sprzedać za tydzień Big Maca w McDonald's. <laughs> Upadający Zaorski. Zdesperowany postanowił jednak rozegrać swoje Waterloo. Stawia shorta na bitcoina. Wszelkie plotki na mój temat są prawdziwe, Cezary Graf ma rację, w tym roku upadnę ostatecznie. Jezu, w końcu. Świadczą o tym przedziwne zjawiska nadprzyrodzone dookoła mnie. Zaćmienie słońca w USA, koniunkcja księżyca z Jowiszem w No okej, wiecie, tego typu narracja. Wracamy do tekstu. Oczywiście wszystko było żartem, okazuje się jednak, że nie dla wszystkich. Niektórzy uznali, że to na poważnie i w niektórych mediach pojawiły się nagłówki o tym, że Zaor stawia cały majątek na spadek i Bitcoina, i Wall Street. I faktycznie jakby Zaorski gdzieś tam wrzucał post dotyczący tego, że spodziewa się spadku Bitcoina. Natomiast niesamowite jest to, że teksty Zaorskiego, który mówił o stawianiu całego swojego majątku na Bitcoina i jeszcze na dźwigni <laughs> 50, no to no, tak troszeczkę słabo faktycznie, że media to podchwyciły. Faktycznie internetowe wojenki czy twitterowe wojenki, które gdzieś się rozgrywają między Zaorskim, w ogóle między tym środowiskiem spekulacyjno-traderskim, to jest coś, co potrafi wszystkich jakby jakoś, no, potrafi nam przydać bólu głowy przynajmniej. W każdym razie to, co jest istotne, wydaje mi się, w przypadku Rafała Zaorskiego, jego narracji, już jakby odchodząc od tego, czy tam, wiecie, się bawimy, czy nie bawimy w to, że on tam żartuje w kwestii swojego majątku, czy nie. Najistotniejsze jest chyba to, że Rafał Zaorski dość mocno, słuchajcie, podnosi kwestię łamania paradygmatu halvingu. Że jest coś takiego w tym naszym środowisku kryptowalutowym, że jeżeli jest halving, to znaczy, że będzie rosło, bo zawsze po halvingu rosło. I wydaje mi się, że to jest chyba z tego całego wątku taka najciekawsza rzecz, że z jednej strony dążymy do tego, żeby tworzyć, żeby szukać pewnych powtarzalnych wzorców i schematów w środowisku kryptowalutowym, czy w ogóle jakby na rynkach ogólnie.
Natomiast istotne jest też to, że nic tak naprawdę nie trwa wiecznie i te wzorce i schematy, które widzimy, one prędzej czy później mogą przestać działać, kiedy wszyscy je próbują stosować. I Rafał Zaorski chyba idzie troszeczkę na taki... chyba idzie troszeczkę na, nie chcę powiedzieć na konflikt, ale idzie troszeczkę na taki sposób myślenia i na sposób podejścia, który zakłada, że ej, to ja włożę kij w mrowisko w tę halvingową narrację, tylko po to, żeby może jakby uświadomić i pokazać ludziom, że ta narracja niekoniecznie musi być prawdziwa i że niekoniecznie zawsze będzie prawdziwa. A to jest faktycznie, uważam, dobre podejście i takie ogólnorynkowe też jest całkiem fajne. I też powołuje się w tym swoim takim monologu, bo to jest całkiem w ogóle duży tweet, który dodał zresztą dzisiaj, że takie paradygmaty Bitcoina generalnie upadają i że tak było na przykład z masową adopcją, że tak było również z porównywaniem Bitcoina do złota. No i może ten paradygmat halvingu jest kolejnym, który się wywali o własne nogi, a jeśli się wywali o własne nogi, no to może paradoksalnie będzie to szansa na nowe rozdanie i szukanie nowych wzorców i szukanie nowych możliwości rozwoju czy funkcjonowania na tym rynku. Taka oto refleksja na sam koniec Rafała Zaorskiego. Aha, ETF-y Bitcoina w Hongkongu też zostały zatwierdzone, więc kolejna dobra wiadomość, słuchajcie. Dużo dobrych rzeczy się dzieje. Zobaczymy, co ten halving nam przyniesie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!